Dzień dobry Państwu. Mamy połowę września, piękną, słoneczną pogodę.
Jeszcze dodajmy.
Znajdujemy się w rodzinnym gospodarstwie rolnym Państwa Cieszyńskich i dziś oficjalnie rozpoczynamy wideorelację z naszych poletek doświadczalnych kukurydzy. Znajdujemy się w miejscowości Niziny, w gminie Orły, w powiecie przemyskim. Będziemy opowiadać.
No dzisiaj opowiemy kilka słów o tym, co jest tutaj na polu. Między innymi o tym, że odmiany z tym samym VO bardzo często różnią się chociażby wczesnością dojrzewania. Zwróćcie uwagę tutaj na osadkę, na liście, które są, że tak powiem, wokół kolby. No ale myślę, że parę ciekawych rzeczy będziemy mogli pokazać w środku. Robert powiedział o tych relacjach. Dlaczego początek relacji? Bo pamiętacie, w tamtym roku no dość często, myślę, że kilkanaście razy pokazywaliśmy relacje z koszenia, z ważenia i co wtedy, że tak powiem, było królem, Robercie? Przypomnij wszystkim.
W tamtym roku, z tego co dobrze pamiętam, w gospodarstwie nieopodal stąd państwa Nowak wygrała odmiana 31L z wynikiem 22,1 tony z hektara przy wilgotności 34%. Nic z tego nie przebiło. Żałujemy, że nie nagraliśmy całego procesu koszenia tego poletka, bo było sporo niedowierzeń.
Robert musi dodać, że to była waga faktyczna bez kombajnu.
I bez przyczepy.
<laughs> I bez przyczepy.
Tak.
Moi drodzy, ale faktycznie MAS 31L w roku ubiegłym to była odmiana najczęściej wygrywająca na poletkach. To jakie odmiany będą w tym roku? Zobaczymy, ale zachęcamy Was do tego, byście w komentarzach umieszczali swoje typy. Tak, macie w swoich gospodarstwach różne odmiany. Podzielcie się z nami swoją informacją, jak Wy to widzicie. Natomiast po to, żebyście widzieli na bieżąco nasze relacje, te kolejne, to już teraz zachęcamy do włączenia na YouTubie dzwoneczka, subskrypcji i do śledzenia naszych losów na tymże kanale. To co? Idziemy.
Idziemy, zapraszamy. Proszę Państwa, zaczynamy z grubej rury, od naszego jednego z lepszych starych hitów, czyli DKC 3969. Odmianę większość z Państwa zna już bardzo dobrze. 270-280 VO. Odmiana dedykowana raczej na lepsze stanowiska. Wrażenie robi osadka. Niedużych rozmiarów, długie, ładne, płaskie ziarno. Odmiana, która mimo swojej klasy wczesności dość szybko oddaje wodę.
Co ważne właśnie, to jest odmiana, która bardzo często pomimo swojej długości VO, tak jak Robert powiedział, 270, to faktycznie bardzo często dochodzi w tym samym czasie co odmiany 250.
<clears throat> Natomiast no, broni się zdecydowanie plonem i wiernością plonowania, tak? Tutaj ta odmiana też już przez kilka dobrych ostatnich lat na naszych polach. No można zobaczyć, pięknie stoi wszystko, nie ma żadnych wyłamań przez omacnicę, co w tym roku niestety nie jest zbyt częste, żeby plantacja była tak w stanie idealnym. Jedziemy dalej.
Bliźniacza odmiana do 39, 39, czyli starego hitu już od wielu lat na rynku.
Tak. Kolejna odmiana z puli DKC 4109. Jest to odmiana, która w roku ubiegłym była na naszych poletkach doświadczalnych i co ważne, w roku ubiegłym pokazała się już z całkiem dobrej strony, szczególnie na lżejszych stanowiskach. Jeżeli chodzi o wczesność, Robert, tej odmiany?
280, 290 VO. Ładnie widać już dosychające listki, mimo tej klasy wczesności.
Tak, zwróćcie uwagę.
Odmiana w tamtym roku, nawet bodajże w tym gospodarstwie przekroczyła 20 ton na mokrą z hektara, także też bardzo ładnie prognozuje i zapowiada się całkiem ciekawie.
No, obiecujący, że tak powiem, okaz, czy to, co ma Robert. Zresztą każda kolba tutaj kolejna jest naprawdę obiecująca. Co ważne, też bardzo stabilnie stojące łodygi, czyli nie poddają się no, omacnicy. Co ważne, bo niestety no, przy dość dużym nasileniu omacnicy, czy w ogóle przy nasileniu omacnicy, ten plon nam leci w dół. Co, lecimy dalej. Kochani, jesteśmy przy odmianie, która w roku ubiegłym, zresztą w tym roku również zachwyca wielkością, no jakby powiedzieć, <laughs> oczy kupują, tak? Nie będziemy robić tutaj absolutnie kryptoreklamy ani hodowcom, ani firmom, które tą odmianą handlują, bo chcę Państwu powiedzieć, że w swoich poletkach doświadczalnych umieszczamy również bardzo często odmiany firm konkurencyjnych, po to, żebyśmy wiedzieli, do czego się równać. Jako ciekawostkę powiem, że ta odmiana wyglądająca przepięknie, no sami Państwo widzicie, w roku ubiegłym okazała się wielkim niewypałem. Kolba z zewnątrz duża, ale zwróćcie uwagę, jak szeroka, tak, jak gruba osadka.
Gruba osadka.
I było to dla nas wielkim zaskoczeniem, kiedy co koszone poletko ta odmiana zaliczała pierwsze trzy miejsca, powiedzmy, ale od tyłu. Także nie kupujcie odmian wzrokowo, nie kupujcie odmian tych, które rzekomo rosną po 4 metry, to są wtedy dobre. Po prostu musi się bronić plon, tak?
I zwracajcie uwagę na wilgotność, prawda? Przy tej odmianie w tamtym roku w dwóch lokalizacjach brakło nam skali wilgotnościomierzu, także o czymś to świadczy.
Tak. To, co bardzo często słyszymy na wiosnę, no słuchajcie, ta odmiana jest lepsza, ta odmiana jest gorsza. Zawsze tutaj z kolegami stopujemy takie zdania, bo wiemy dobrze, że dopiero tak naprawdę kombajn zweryfikuje i waga na kombajnie albo waga w gospodarstwie zweryfikuje to, jak plonują dane odmiany. To, że coś jest ładne, duże, nie znaczy, że będzie...
Sypało, dokładnie.
No właśnie. Także na spokojnie, na chłodno, waga i jeszcze raz waga danej odmiany. To taka była mała kryptoreklama, ale no musieliśmy o tym powiedzieć, żeby nie kupować oczyma.
Proszę Państwa, odmiana 220V, MAS 220V, VO tej odmiany to jest 250.
MAS 220V.
Bardzo ciekawa odmiana, taka uniwersalna do różnych typów stanowisk. Bardzo przydatna w przypadku, gdy chcemy posiać po kukurydze jeszcze pszenicę, tak jak w tym roku, gdzie mamy dość wilgotny rok, bardzo fajna, przydatna cecha. Zwraca uwagę tym, że każda praktycznie z kolb jest jednakowej wielkości, powtarzalnie na różnych stanowiskach, na mozaikach glebowych. No na pewno to, że jest niepołamana, również przykuwa uwagę, nie widać omacnicy, nie widać głowni pylącej. Wygląda to bardzo ciekawo.
No jest to odmiana, która już 3 lata z rzędu pokazuje się też jako ta dość wiernie plonująca w tej grupie wczesności oczywiście. No niemniej jednak na pewno odmiana, nad którą warto się pochylić już teraz pod kątem doboru odmian na kolejny sezon. Kolejna z odmian z gamy odmian maisadurowskich, odmiana MAS 30M. Odmiana bardzo podobna do tej wcześniejszej, do 220V, natomiast o nieco wyższym potencjale plonowania, nieco dłuższe VO, 270 VO. I co ważne, odmiana, która podobnie jak poprzedniczka nadaje się na różne stanowiska. Tutaj jest bardzo duża plastyczność tejże odmiany. No i co ważne, to też bardzo wiernie plonująca odmiana przez kilka ostatnich lat. No cóż można więcej dodać, tylko podziwiać.
Wygląda ładnie, co warto jeszcze na co zwrócić uwagę, odmiana nie ma 4 metrów wysokości, jest znacznie niższa od pozostałych odmian, a mimo to pokazuje swoje na wadze. Warte podkreślenia jest jeszcze również to, że tutaj ta odmiana wygrała w tym gospodarstwie w tamtym roku na poletkach doświadczonych, tak. Przekroczyła plon 20 ton na mokro przy wilgotności chyba około 32 albo 33%.
Jakoś tak, niewiele ponad 30%. Super. To idziemy jeszcze do ostatniej odmiany.
Zapraszamy. Proszę Państwa, na koniec król. Król roku 2020. 31N Lion. VO 280, ale proszę zwrócić uwagę, jak już na dzień dzisiejszy wyglądają koszulki. Połowa września. Praktycznie najłatwiej z wszystkich odmian, które tutaj dzisiaj chyba zwiedzaliśmy, da się to rozkoszulkowywać. Wrażenie robi kolba do 20 rzędów dookoła, nieduża osadka, no i wyniki z roku ubiegłego i poprzednich lat. To na pewno przemawia za tą odmianą.
Moi drodzy, w tych kilku minutach przypomnieliśmy to, co w roku ubiegłym plonowało bardzo wiernie po raz kolejny. Natomiast już teraz chodząc po plantacjach Państwa, naszych klientów, można zauważyć jeszcze jedną fajną odmianę, odmianę Estewy, która w roku ubiegłym w kilku lokalizacjach też wygrała. I jest to odmiana z firmy Saatbau.
Nie mamy jej tutaj na poletkach, więc nie możemy ją Państwu pokazać, ale jest na poletkach w innych lokalizacjach i na pewno będziemy też śledzić i Estevio, jak plonuje, natomiast no, będziemy obserwować, co w pozostałych, co w ogóle we wszystkich lokalizacjach, jakie odmiany będą nas szokowały plonowo, daj Bóg na duży plus, tak? No cóż,
Czy uda się pobić rekord z roku ubiegłego?
czekamy na Państwa komentarze, także zapraszamy raz jeszcze do subskrypcji, do zaznaczenia dzwoneczka, żeby nic Wam nie umknęło, do śledzenia naszego kanału na YouTubie.
Lajkować. Serdecznie zapraszamy. Dziękujemy.